Cześć, jestem Marek. Czy zdarza ci się, że twój umysł jest jak małpa skacząca z gałęzi na gałąź? Myśli gonią jedna za drugą, w głowie panuje chaos i nie możesz się skupić? Jeśli tak, to nie jesteście sami. Dziś porozmawiamy o tym, skąd bierze się ten niespokojny umysł, dlaczego to jest naturalne i co najważniejsze, jak możemy go łagodnie uspokoić. Zacznijmy od jednej ważnej rzeczy. Niespokojny umysł to nie jest twoja wina. To ewolucyjna cecha, która przez tysiące lat pozwalała ludziom przetrwać. Nasz umysł został zaprogramowany do ciągłego skanowania otoczenia w poszukiwaniu zagrożeń. Wyobraź sobie naszych przodków żyjących na sawannie. Ci, którzy analizowali każdy szczegół, każdą niepokojącą drobną rzecz, mieli największą szansę na przeżycie. Ta czujność została z nami, tylko że dzisiaj nie goni nas już żaden tygrys. Teraz naszym umysłom zagrażają dzwoniące telefony, powiadomienia z aplikacji, natłok wiadomości, lista zadań, która nigdy się nie kończy. Nie jesteśmy stworzeni do życia w takim natężeniu różnych bodźców. Umysł stara się to wszystko jakoś ogarnąć, przeanalizować, sklasyfikować, rozwiązać i przez to się staje jak przeciążony komputer. Wyobraź sobie, że twój umysł to małe dziecko w sklepie z zabawkami. Biega od jednej półki do drugiej, wszystko go fascynuje. Jedna myśl prowadzi do drugiej, potem do trzeciej i nagle orientujesz się, że od 20 minut rozważasz w głowie jakąś rozmowę, która się nigdy nie wydarzyła. Brzmi znajomo, co? To właśnie nazywamy małpim umysłem, czyli takim, który skacze cały czas z jednej gałęzi na drugą. A do tego dochodzi jeszcze jeden mechanizm, o którym mówi psychologia, czyli tryb autopilota. Wykonujemy różne zadania, ale myślami jesteśmy gdzieś indziej. W mózgu odpowiada za to tak zwana sieć stanu domyślnego. Jest aktywna, gdy się nie skupiamy, a umysł wraca do analizowania przeszłości, planowania przyszłości, porównań, ocen, zamartwiania się. Badania Killingswortha i Gilberta z 2010 roku pokazują, że przeciętnie spędzamy aż 47% czasu na błądzeniu myślami. Im częściej to robimy, tym jesteśmy mniej szczęśliwi. Inaczej mówiąc, to nie okoliczności unieszczęśliwiają nas najbardziej, tylko brak obecności w chwili obecnej. Dlatego warto nauczyć się wracać. Wracać do tu i teraz, do ciała, oddechu, zmysłów, do tego, co doświadczamy, do siebie. Dobra wiadomość jest taka, że możemy nauczyć się innego odnoszenia się do naszego niespokojnego umysłu.
Nie chodzi o to, żeby go stłumić czy zatrzymać. To niemożliwe i niepotrzebne. Chodzi o to, żeby zmienić naszą relację z nim. Wyobraź sobie, że siedzisz nad rzeką. Woda płynie, a po niej różne łodzie, żaglówki. Te łodzie i żaglówki to są twoje myśli. I tak naprawdę to jakby ciągle przeskakujesz z jednej łodzi na drugiej. A po prostu możesz siedzieć wygodnie na brzegu i obserwować, jak te łodzie przypływają i odpływają. Nie wskakując do nich, tylko po prostu je zauważając. Mindfulness, czyli uważność, to właśnie ta umiejętność obserwowania. To nie jest jakaś magia czy skomplikowana filozofia. To po prostu trenowanie uwagi, abyśmy nie dawali się ponieść, porwać każdej z tych myśli. I kiedy zauważysz, że twój umysł zaczyna się rozkręcać, możesz delikatnie mu powiedzieć: aha, widzę, że mój umysł zaczyna się rozkręcać. To jest normalne, ale nie muszę podążać za każdą myślą. A teraz zapraszam cię do krótkiego ćwiczenia. Jeśli możesz, usiądź wygodnie. Jeśli oglądasz to w biegu, gdzieś przemieszczając się, to też możesz to praktykować. Po prostu słuchaj mojego głosu. Zamknij oczy lub skieruj wzrok w dół. Zrobimy razem reset dla niespokojnego umysłu. Najpierw zwróć uwagę na swój oddech. Nie musisz go zmieniać, po prostu obserwuj. Wdech i wydech. Teraz zauważ, jakie myśli pojawiają się w twojej głowie. Może to lista zakupów, może zmartwienia, może planowanie dnia. Nie oceniaj ich, nie walcz z nimi. Po prostu zauważ je jak chmury przelatujące po niebie. Jeśli zauważysz, że podążasz za jakąś myślą, delikatniej wracaj uwagę do oddechu. Wdech, wydech. To normalne, że umysł wędruje. Każdy powrót do teraźniejszości to sukces, nie porażka. Teraz skup się na tym, co czujesz w ciele. Czy ramiona są napięte? Czy szczęka jest zaciśnięta? Pozwól im rozluźnić się. Oddychaj spokojnie, naturalnie.
Powiedz sobie w duchu: mój umysł może być niespokojny, ale ja jestem większy niż moje myśli. Jestem obserwatorem, nie więźniem moich myśli. Teraz powoli otwórz oczy, poruszaj palcami u dłoni, u stóp. Jak się czujesz? To, co właśnie zrobiliśmy, możesz powtarzać codziennie. Możesz też wydłużać tą praktykę, bardziej skupiać się na ciele. Możesz na przykład więcej czasu poświęcić na obserwowanie oddechu. Dobierz to dowolnie, tak jak tobie najwygodniej. Pamiętaj, że mindfulness to nie tylko takie formalne praktyki. Im częściej praktykujesz takie ćwiczenia lub po prostu jesteś uważny, uważna, tym łatwiej ci zauważać te niespokojne myśli, ten małpi umysł i wracać do bycia tu i teraz. W ten sposób stajesz się bardziej obecny, obecna w swoim życiu, odczuwasz więcej radości, spokoju. Reagujesz bardziej świadomie, rozważnie na różne sytuacje, wykazujesz więcej empatii w stosunku do innych ludzi, słuchasz bardziej aktywnie. Jednym słowem, twoje życie staje się takie pełniejsze. Na sam koniec przypomnę ci jeszcze raz. Niespokojny umysł nie jest twoim wrogiem. To część ludzkiego doświadczenia, ale nie musisz być jego zakładnikiem. Dzięki uważności możesz nauczyć się obserwowania swoich myśli bez utożsamiania się z nimi. Zacznij od małych kroków. Nawet 2-3 minuty mogą zrobić różnicę. Możesz zacząć od minuty dziennie, ale staraj się to robić codziennie. I w miarę możliwości staraj się również być uważny, uważna w trakcie codziennych czynności. Ale o tym będę opowiadać w kolejnych filmach. Pamiętaj, bądź dla siebie cierpliwy, cierpliwa. To jak trenowanie mięśnia. Potrzeba czasu i regularności. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy i pomocny, to zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, z jakim aspektem niespokojnego umysłu mierzysz się najczęściej. Chętnie poczytam Wasze doświadczenia. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz więcej takich treści, więcej różnych praktycznych ćwiczeń i informacji. Do zobaczenia w następnym filmie.